Każdy z nas marzy o tym, żeby danie, które przygotujemy, było nie tylko soczyste, ale również ładnie wyglądało, no bo czasami trzeba się popisać przed gośćmi, którzy przychodzą. Pstrąga upieczemy w soli. I do tego tak naprawdę przygotujemy bardzo prosty również sos, który możecie dowolnie zmieniać, zmieniając tylko jeden składnik. Ale zacznijmy od pstrąga. Co ważne, po pierwsze trzeba wyciąć skrzela, a po drugie również pozbawić całej tuszy oczu, ponieważ te oczy pod wpływem pieczenia brzydko wyglądają. Umyty i osuszony papierowym ręcznikiem. Tak naprawdę musimy go odpowiednio zamarynować. Cytryna wyszorowana, umyta. Chcę jej użyć razem ze skórką, ponieważ ta skórka najlepiej, najładniej pachnie, dlatego też dobrze jest tą cytrynę wcześniej odpowiednio umyć. Takie plastry do miski. Do tego dwa ząbki czosnku. Pokroimy je w plastry. Dobra, dwa ząbki czosnku w plastrach do cytryny. Świeży tymianek. Rozcieramy go w dłoniach, dodajemy do czosnku i cytryny. Coś, co pozwoli wszystkim aromatom ładnie się rozpuścić, czyli oliwa, nie zapominamy o tłuszczu. Tłuszcz w kuchni to jest przyprawa. Ja teraz używam oliwy bio, która znakomicie pachnie. Nie jest zbyt mocna. Trochę pieprzu. Pieprz jest zawsze dobrym dodatkiem, bo ładnie pachnie, szczególnie podgrzany. Mieszamy. No i teraz każdego takiego pstrąga, który jest również ładnie umyty i osuszony od środka, to dosyć istotne, faszerujemy. Faszerujemy to duże słowo, po prostu wkładamy tam nieregularnie cytrynkę, starając się wszystko maksymalnie wykorzystać. Tak jest. Tłuszczyk do środka. No i teraz kolejny element, dosyć istotny potrawy, to przygotowanie soli. Dodajemy tutaj około kilograma soli do miski. Ten sam tymianek, który był użyty do pstrąga, również dodamy do soli. Mam tutaj jeszcze kilka ziarenek kolendry, które chciałbym rozetrzeć i także dodać do soli. Do soli dodajemy teraz na razie około dwudziestu do trzydziestu mililitrów wody i to delikatnie wymieszam. O właśnie. Zobaczcie, sól się zbryla, ale chciałbym, żeby ta masa również była odpowiednio zabezpieczona podczas pieczenia, żeby się ładnie zapiekła, zastygła. To też białka jaja. Chodzi tylko o to, żeby dobrze się wymieszały, żeby miały konsystencję luźnej wody, luźnego płynu, dlatego troszeczkę je podbijamy, dodajemy do soli.
O właśnie. Takie białeczka dodajemy do soli i to wszystko dokładnie mieszamy. I o to chodzi. Wysypujemy najpierw cienką warstwę, mniej więcej jedna grubość jednego centymetra soli. No i na tak przygotowanym łożu pstrągi układamy. Jeden i drugi. Przygotowane ryby obkładamy warstwą soli. Również około jednego centymetra. trzydzieści pięć czterdzieści minut, temperatura dwieście stopni i pieczemy. Pokażę Wam teraz sos, który można stworzyć na bazie klasycznego sosu holenderskiego. Potrzebne są cztery żółtka. Jedną cytrynę wyciskamy do naczynia. Zimne żółtka przekładam do zimnego naczynia i zalewam zimnym, białym, wytrawnym winem. sto do stu pięćdziesięciu mililitrów w zależności od wielkości żółtek i nic więcej. Teraz to wszystko muszę dokładnie wymieszać najpierw. Jeszcze wina, żeby całą ilość wylać. I teraz ubijamy masę, starając się ją jak najmocniej napowietrzyć, a jednym z lepszych sposobów na napowietrzenie jest kręcenie tak zwanych ósemeczek. To jest ósemka, a to jest ósemka w szybszym tempie. Zdejmuję szybko z ognia. Naczynie jest cały czas gorące od spodu, więc nie mogę tego zostawić i przestać mieszać, bo muszę to wyrównać, tak żeby cała masa miała jednak, jednakową temperaturę. Trzeba zrobić test dołka. Zobaczcie, teraz dmuchamy. Dołek stoi pięknie jak kwiat. Trzeba po podgrzaniu troszkę jeszcze podbijać już bez e, źródła ciepła, czyli wyłączyć palnik i kilka minut podbijać. Do sosu holenderskiego najczęściej dodajemy klarowane masło. Tym razem jednak zamiast masła oliwa. Dodajemy do środka i cały czas ubijamy. Wkręcamy tę oliwę do środka. Dodajemy około stu do stu pięćdziesięciu mililitrów oliwy. Do momentu tak naprawdę, aż sos zacznie się pięknie błyszczeć. Zobaczcie, on zaczyna gęstnieć. To jest właściwa konsystencja sosu. Jeszcze łyżka, dwie oliwy i możemy przestać ubijać. Jednym składnikiem możecie zmienić oblicze tego sosu. I tak możecie robić sobie w domu. Dodacie chrzan, będziecie mieli sos chrzanowy. Dodamy musztardę, będzie sos musztardowy. Dodamy świeżą kolendrę, kolendrowy. Świeżą posiekaną bazylię, zielony, seledynkowy, bazyliowy. Lubicie oliwki, posiekajcie oliwki, dodajcie tu oliwki, będzie oliwkowy. Każdy z tych sosów nadaje się nie tylko do ryby, tak jak my dzisiaj do pstrąga, ale spokojnie do każdego grillowanego czy też smażonego mięsa. Prosta, jedna baza, którą możecie zmieniać i za każdym razem serwować zupełnie inny sos. Jedna łyżka chrzanowej musztardy.
I teraz dopiero dodajemy odrobinę soli, zwracając uwagę na to, jaka jest musztarda i jak ona smakuje. Dodajemy biały mielony pieprz i tylko biały mielony pieprz, który nie zmienia nam koloru sosu, i mieszamy. Sos gotowy. Ten sos może chwilę postać, ale niezbyt długo. Więc y, jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym przygotować, którą chciałbym podać razem z pstrągiem. Bardzo prosta, ale również doskonale smakująca. To sposób na marchewkę. Z marchewki przygotuję papardele. Papardele, czyli wstążki, które bardzo szybko można ugotować, zostawiając marchewkę jeszcze chrupiącą, czyli al dente, zaromatyzując. Najważniejsze, żeby były tej samej grubości, co oczywiście obieraczką jest dosyć prosto osiągnąć, jeżeli tylko obieramy równo od góry do dołu. Patelnia, którą nagrzewamy. Jedną pomarańczę od razu wycisnę, a z drugiej, zanim to zrobię, zetrę troszeczkę skórki, która bardzo ładnie pachnie. Dodajemy więc skórkę. Pomarańcza wyszorowana, umyta i najlepiej sparzona w całości troszeczkę. Jeden ząbek czosnku, po prostu rozgnieciony, nawet nie posiekany. Około na razie pięćdziesiąt gramów masła, w małych kawałkach, zmrożone masło. Pojawiła się w soli, dlatego też dodamy ją i do marchewki. Troszeczkę kolendry do moździerza ucieramy i doprawiamy tą kolendrą sok pomarańczowy. To jedno z lepszych, takich idealnych, jeśli chodzi o połączenia smaków i aromatów w kuchni. Mniej więcej jedna łyżeczka kolendry na dwie pomarańcze. To wszystko teraz dokładnie mieszamy, po to tylko, żeby masło mogło się połączyć z sokiem. Pomimo tego, że jest to lekko słodkawe, dodajemy pieprz i łamiemy niewielką ilością soli. Kiedy masło się rozpuści w całości, będziemy musieli jeszcze ten sok zredukować, żeby właśnie powstało to idealne połączenie w idealnych proporcjach. Tak powinienem powiedzieć, jeśli chodzi o tłuszcz i sok. Czyli będziemy to odparowywać. Już teraz mogę tam skąpać marchewkę i podgotować to dosłownie pięć minut. Sok się zredukuje, zgęstnieje, a marchewka zrobi się delikatnie miękka. Wszystkie elementy potrawy są gotowe, więc czas wyjąć rybę. Hmm. Po wyjęciu takie pstrągi jeszcze w środku dochodzą. Cały czas gorąca sól dopieka mięso. Trzeba rozbić albo zwykłym nożykiem. Ona zaczyna pękać i bardzo łatwo możemy ją odłamać. Skóra, jak widzicie, bardzo łatwo odchodzi. No i teraz, zanim pstrąg trafi na talerz, na talerzu rozkładamy porcję marchewki.
Nie zapominamy o tym, co zostało jeszcze tutaj na patelni, czyli kremowym soku pomarańczowym, który śmiało może zostać potraktowany również jako sos do ryby, ale dzisiaj tylko jako dodatek do marcheweczki. No i teraz na marchewce wykładamy kawałki ryby. Oczywiście kawałki mięsa zahaczone, same tak naprawdę odchodzą, zostawiają wszystkie ości na strunie grzbietowej. Mhm. Ten sposób wydaje się być idealny, szczególnie dla tych, którzy ości nie lubią. No i na samym końcu troszeczkę tego soku z pomarańczy z masłem dodamy do środka, żeby ten pomarańczowy aromat uzyskać również w sosie. Sos jest rozrzedzony i podajemy. Trochę na rybę. To, co najbardziej lubię, to właśnie taki sos holenderski wykładać na kawałek steka, który to pięknie będzie spływał jak balsam po tej rybce. I trochę na talerz. Trochę pieprzu. Proste, szybkie, ale co ważne, jeżeli chcecie zrobić na kimś wrażenie, efektowne danie do zrobienia w niecałe czterdzieści minut.